Jesteśmy już w wodzie, 23 stycznia. Nie wiem, czy nie powiedziałem września, jak robiłem przerębel. Ach, jednak wrażenie jest z wejścia do takiego wody. W nawiązaniu do moich poprzednich filmów chciałbym powiedzieć, że w moim życiu najważniejszy jest Bóg. Ja to wiem. Było wiele lat poszukiwań, wiele lat odkrywania prawd różnych. I dzisiaj chciałbym powiedzieć, że jak mówię o jakichś różnych rzeczach typu gongi tybetańskie, różne są rzeczy, tam biały proszek złota, tak zwany ormus. Wiem, że przy takich rzeczach, przy takich inicjatywach często powstają jakieś wierzenia. Wierzą ludzie w naturę, wierzą w jakieś pogaństwo, jakieś bóstwa pogańskie. Ja tego nie popieram. Ja jeżeli już dotykam tych rzeczy, mówię o tych rzeczach, to korzystam z nich tylko i wyłącznie w tym zakresie, w którym korzysta moje ciało, korzysta moja dusza. Tutaj nawet jak widzicie noszę taki kamień, ktoś powie, że jakieś wierzenie, a to jest szungit. To jest szungit. To jest rzadki kamień pochodzący z Rosji. Po pierwsze oczyszcza wodę, jeżeli mamy dzbany z tym szungitem, możemy dodać kwarc, kryształy górskie, to ta woda jest oczyszczana, a ja akurat ten kamień noszę, bo wiem, że szungit ma właściwości antysmogowe. Jest w stanie ten smog elektromagnetyczny zatrzymać, skumulować sobie, ochronić moje ciało. Dlatego po prostu go noszę. Wracając, system ma jedną podstawową pułapkę w naszym rozwoju, naszym rozumowaniu, podejściu życiowym. A mianowicie od kołyski, od przedszkola jesteśmy niejako kanalizowani. Ktoś jest humanistą, ktoś jest matematykiem, ktoś jest fizykiem, ktoś jest różnej profesji po prostu. Czy to jest medyk, czy to prawnik, czy pracownik fizyczny. I te skanalizowanie, te takie klapki na oczach powodują, że ludzie są ślepi. Jest w nich zaszczepione coś takiego, że nie mogą się niczego innego obok ruszyć, nie mogą poza swój zawód wyjść.
A często ta nauka o tych zawodach, o tych powiedzmy profesjach, które te osoby realizują, jest już sterowana odgórnie przez kogoś, kto ma głębszą, większą wiedzę, kto jest pod wpływem różnych lobby, nie wiem, farmaceutycznego, lobby motoryzacyjnego, lobby obojętnie jakiego jeszcze innego. I one mają zawsze swój interes. To powoduje, że człowiek, który jest tak skanalizowany, ma tylko i wyłącznie swoją, że tak powiem, percepcję postrzegania bardzo wąską, jest podatny na po prostu na to, co widzimy. Po prostu ludzie są ogłupiani, ludzie nie potrafią w podstawowych decyzjach swojej egzystencji dobrze wybierać. Później się okazuje, że ta, a nie inna szczepionka powoduje takie, a inne skutki uboczne, takie, a nie inne odżywianie, czy przyjmowane pokarmy powodują takie, a nie inne zdrowie. Ludzie nie wiedzą, że są w stanie, po pierwsze, mają swój organizm, samoleczyć się przy odpowiednim odżywianiu, suplementacji, przy odpowiednim ruchu w życiu, przy odpowiednim nastawieniu mózgu, odpowiednim właśnie medytacją, muzyce, wibracji, to co powiedziałem wcześniej. Fizyka kwantowa wprost udowadnia nam, mówi, że wszystko rezonuje. Kamień, drzewo, ziemia, wszelkie organizmy, wszyscy mamy określony rezonans, który powoduje, że mamy taką, a inną strukturę organiczną, mineralną. Wszystko rezonuje. I choćby nawet wiedza taka jakby o tym stroju 440 Hz, który po wojnie został wprowadzony, to jest niepełnej sinusoidy strój, który powoduje właśnie raka, powoduje depresję, powoduje różne rzeczy. A ten strój, to ISO 0,16, o ile dobrze pamiętam, on powoduje, że obojętnie co słuchamy. To jest Radio Maryja, TVN. Każda jedna stacja podlega tej normie normalizacyjnej, jak powiem. I ona jest, wstajesz rano, słuchasz radia, idziesz w samochodzie, słuchasz radia, w pracy słuchasz i cały dzień cię truje. Brak tej wiedzy, brak tej świadomości powoduje, że nasze życie jest takie jest. I to było w moim przypadku największe odkrycie w moim życiu po tym, jak odkryłem, że istnieje Bóg, jest Bóg, już poza religią. Bo to też istotne. Wiedza. Wiedza jest kluczowa.
Trzeba posiadać wiedzę, nie bać się, nie wpadać w ich pułapki, bo oni oczywiście mają swoje, że tak powiem, swoje te kluczyki, że po prostu starają się tą wiedzę opisać bardzo obszernie, opasne tomy książek. Nie. Często wiedza, tak jak mówię, fizyka kwantowa, jeszcze jakieś inne zagadnienia, to są dobry artykuł, dobre słowo, dobrzy ludzie, którzy w prosty i przystępny sposób ukazują tą wiedzę, chcą ją dać i podzielić się z innymi. I tego wam życzę, żebyście wyszli spoza tych klapek, zaczęli obserwować i nie imali się tego, że tutaj jest Ormuz, tutaj jest jakieś gąki tybetańskie i wpadacie z jednej religii na drugą. Pamiętajcie, musicie wyjść ponad to, ponad ten podział. Wierzący, ateista. Dziel i rządź to ich zasada. Oni kreują wszystkie strony. Mówią wam o jakichś tam Żydach, masonach, o Annalukich, o jakichś szarakach, o kosmitach. I wpadniecie te takie pseudo-wierzenia, religie i będziecie wyznawcami, chcąc nie chcąc, tejże religii. Nawet ateista wierzy, że Boga nie ma. Całym sercem Boga nie ma, Boga nie ma. Jest wierzącym, jest po prostu wierzącym. Agnostyk poszukujący, całe życie poszukuje. Nigdy, nigdy nie może przejść, dojść do tego momentu, poziomu, gdzie rzeczywiście zebrało się tych dowodów. Jest, istnieje Bóg. A jakby kto pytał, kto by chciał wiedzieć, zobaczyć, dlaczego istnieje Bóg, są bardzo proste sposoby. Otwórzcie na przykład, wpiszcie w YouTube Kamienie Izraela. Tam jest na kilku kanałach, co najmniej na kilku kanałach ten film. To jest godzinny film, gdzie jest wykład doktora Dona Pattona za badania archeologiczne w latach 2000-2005 i tam jest wszystko super opisane. Opisane w tym sensie, że on obchodził miejsca, te, że tak powiem, wędrówki Izraela, narodu 12 plemion izraelskich. I do dnia dzisiejszego zachowały się miejsca, zachowały się kamienie, zachowały się struktury, ołtarze, Jericho, ściana, gdzie była ta kobieta, która pomogła Izraelitom, jej mieszkanie w tej ścianie, murze, mieszkanie w murze obronnym tegoże miasta. To jest bezsprzeczne. Drugim możecie wejść sobie historia okultyzmu w świetle Biblii. Jak coś takiego wpisacie, taka seria, tam jest chyba aż 5, więcej nawet części po półtorej, dwie godziny. Tam macie historię początku, jak ten okultyzm się kształtował, jak Konstantyn Wielki w IV wieku stworzył Kościół katolicki na bazie właśnie tegoże okultyzmu. W Kościół zostały wkomponowane wszystkie te religie, wierzenia.
Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. A ja jeszcze na koniec. Niesamowite. Polecam wam. Czuję, że żyję. <laughs> Do zobaczenia. Z Bogiem.